Siemandero mordeczki, witam was w kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. Ostatnio sprawy nieco się skomplikowały, musiałam wrzucić punkciki eventowe, tokeny za batelki, aby po prostu zrobić jakąkolwiek kwotę. No i myślę, że dzisiaj polecimy sobie z tą ukrytą skrzynią na batelkach, ponieważ ostatnio bardzo fajnie ona oddawała, lecz niestety na batelkach jej jeszcze nie było, także dzisiaj będzie ten dzień. Mam nadzieję, że będzie proficik i wkleimy sobie później jakąś batelkę od widza i zrobimy jeszcze większy profit. To wszystko oczywiście na samym końcu oglądajcie, ponieważ pojawi się skinek dla Was do wygrania totalnie za darmo. Zostawcie suba z dzwonem, lajka. No i oczywiście dobijcie na mojego Discordzika, który jest w opisie pod filmem, ponieważ tam są wyniki na skiny z poprzednich odcineczków. No i jeszcze chciałabym pogratulować graczowi ponownie Night Schlick, który wpłacił minimum 8,40 i zgarnął sobie kolejnego skinka, tym razem padło na emeczkę. Także dla Was wrzuciłam tutaj oto pięknego kałaszka Asimów za dwie stówki. No i pamiętajcie, że wpłacając 8,40 macie szansę jeszcze zgarnąć 3 inne skiny, w tym AWP, kostkę oraz rękawice. Także powodzonka. Wpłat tutaj w tym przypadku możecie dokonywać wielokrotnie, ponieważ jak skina wygracie, to od razu go dostaniecie do ekwipunku, no i wtedy dopiero konkursik się zakończy. Wszystkie wpłaty z kodzikiem Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam dodatkowe 10% do każdego depozytu oraz 2,10 na start dla nowych użytkowników. Stronka jest dla osób pełnoletnich. Ja trzymam za Was kciuki, życzę Wam powodzonka, a my lecimy zrobić jakiś proficik. Dobra, więc tak jak mówiłam, zaczniemy sobie właśnie od tej skrzyneczki. Zobaczymy, czy dalej ona tak bardzo fajnie oddaje. Pamiętajmy też, że ona kosztuje 84 zł. To jest właśnie ta skrzyneczka. Jeżeli ktoś jeszcze właśnie nie wie, jak ją odblokować, to oczywiście bierzecie tutaj kija, kilofa i rozbijacie kamień. Klikacie sobie, no i macie oto tą skrzynkę. Nie ma za co. Dobra, nie przedłużając, lecimy sobie właśnie ją klepać na batelkę. Damy sobie na trybie normalnym 5 sztuk, bo ona też fajnie sypała. I w trybie boost także polecimy sobie może 4 sztuki, żeby dobić do 1000 zł. Polecimy sobie tak, jak ja zawsze startuję, czyli na 3 osoby w trybie standardowym. Zobaczymy, który tryb okaże się dzisiaj moim szczęśliwym. Mamy jednego przeciwnika i dorzucimy sobie do batelki jeszcze bocika, żeby za długo nie czekać. No i zobaczymy, czy tutaj w ogóle mamy Gold Tufa. Okej, Battle Skirt. No Factory New on potrafi kosztować chyba niecałe dwie stówy, o ile się nie mylę. No ale w sumie no okej, przejmuję prowadzenie. Mamy tutaj jeszcze MP9. Tutaj mamy jakieś maczki, kurcze, magii, przepraszam bardzo. Ej, dobra. Factory New Michael też dropnął tego PMK. No tutaj on dosyć często wypada, ale dwa razy tylko Factory New. Także myślę, że git. Tutaj niestety Gloczek poleciał, well worn, więc nieco lepiej niż ja. No ale tutaj jest kluczowa skrzynka na buście. No i kluczowe jest to, aby tutaj złoty itemek oczywiście wpadł na moje konto i wpadł na konto Michaela. Ej, widzicie, ta skrzynka jest Ta skrzynka jest podupcona, no drugi złoty item z tej skrzynki? Ej, no patrzcie, co tu się dzieje. Skrzynia kosztuje tylko 200, a sypie złotymi itemami. To jest powtórka z rozrywki. Jeżeli chodzi o tą skrzynkę, no powiem wam, że jestem... Nawet tryb Jester nie jest potrzebny, żeby dropnąć sobie koskę. Naprawdę. Mamy 2200, no spłukaliśmy się. Tryb Underdog rzeczywiście byłby tutaj dobrym pomysłem, ale no niestety. Wiecie co, myślę, że możemy sobie jeszcze raz ją pójść do tysiączka. 6 skrzyneczek, tutaj wlecimy sobie 3 osoby, tryb. Zostaję dalej przy trybie standardowym, bo mam nadzieję, że tutaj coś się zmieni w tej batelce. No i jeżeli to przegramy, tfu tfu, oczywiście, bo nie chcę tego przegrać, bo zostaje nam tysiak na koncie. Isamu, Emily, dwa najgorsze boty na stronce chyba do nas tutaj dołączyły. Także czuję się już przegrana na samym początku, ale bo to się batelka zaczęła. No ale tak to jest, kto mnie ogląda, ten wie, dlaczego nienawidzę tych botów. I mamy tutaj sztyleto Knife za 1500 zł, także jest elegancko, no ale te skrzynki się, one no, nie potrafią przestać się rozkręcać, one ciągle dropią złote itemy i boję się, że tutaj jeszcze jeden złoty item poleci, ale dla moich przeciwników. Okej, tutaj gloczek wpadł do Emilki w stanie Factory New, tak jak mówiłam, stan Factory New bardzo fajnie oddaje, 300 poleciało na jej konto. My wygrywamy batelkę i chyba mamy większy proficik niż z tamtej batelki, oczywiście, że tak. Także już mamy 4500 na koncie. No i kurczę, powiem wam, że w zanadrzu mam batelkę od widza i poczekamy może jeszcze może poczekamy. Fajnie tutaj się odkuliśmy, ale chciałabym tak dobić do 8 koła, żeby po prostu batelek od widza tutaj więcej wklepać, bo no widzowie mnie nie oszczędzają i dają mi batelki po 5 koła. Tak, to były te czasy, kiedy dropiły same omegi, same noże, 10 koła profitu co odcinek, także no póki co musimy troszeczkę zbastować. Wiecie co, ja bym sobie poszła tak 7 skrzynek na buście, tryb shirt na 3 osoby tym razem. I obym się tylko nie przeliczyła, ale lecymy, lecymy. Tutaj musi już być deszcz złotych itemów. Jeszcze 7 skrzynek, więc pod Adrian wezmę sobie tą Emilkę nawet, bo no ona lubi sobie dropnąć coś fajnego. Także mam nadzieję, że tutaj polecą 4 złote itemy. Dobra, może 3, 4, no zobaczymy. Żeby chociaż było na 0. Najlepiej jakby był jakiś proficik. Tutaj Uspik poleciał i w ogóle gloczek za 300 dla bota Emilii. Także elegancko, pierwszy złoty item. No za 8 stówek to mnie tak nie pociesza.
Trzy skrzynki do końca. No jeszcze jeden tutaj złoty itemek wpadnie, no nie ma innej opcji, no prawie wpadł, przeleciał. W ogóle często te gloki lecą, ale niestety nie w stanie Factory New za każdym razem. Dwa gloki poleciały, ok. I dwa razy Factory New, także jest szansa, jeszcze jeden złoty item i będziemy na zero. Złoty item dla bota Emilii, tak właśnie, ona lubi sobie dropić, no ale niestety batelka jest na minusie 100 zł, także raczej tryb shared już tutaj się nie spisze. Mamy 4400, teraz bym poszła w batelkę w trybie Underdog i dałem sobie C4 case'a 3 razy. Do tego moją ulubioną skrzynkę, czyli skrzynię Overpassa w Jesterku 3 razy. No i tak myślę, że do dwóch koła możemy sobie zejść. Jeszcze damy sobie tego prospektora 3 razy. No i tak na samo zakończenie myślę, że tutaj jakaś fajna skrzyneczka by także mogła się pojawić. Może damy sobie tą jedną eventową na trybie boost, ona jest po 420 zł. Także tak jak mówiłam, w tryb underdog sobie tym razem skoczymy, polecimy. No i mam nadzieję, że to będzie dobra decyzja, bo ja nie specjalizuję się niestety w dobrych, przemyślanych decyzjach. Ale co, no zobaczmy, 10 skrzyneczek w tej batelce, póki co tutaj C4 case'ik totalnie się nam nie popisał. Drugi, no będą rękawice. Nie, nie ma rękawic. Ale jeszcze ostatnia skrzynka została. Ona często dropie te rękawice, tak samo jak z tej skrzynki kałachy, więc nie wiem, czemu tutaj się nic takiego nie pojawiło. No i mamy 300 przewagi niestety nad obydwoma botami, także mnie to totalnie nie pociesza. Jeżeli tutaj nie dropnie jakiś kałaszek dla nich, to jesteśmy lekko w pizdeczce. Nawet bardzo bym powiedziała. Jeszcze AWP dla nas. Factory New poleciała, zawsze mi daje Field Tested, Battle Scarred, a teraz nagle Factory New poleciała za 1000 zł prawie. No przecież to się nie dzieje naprawdę. Jeszcze żadnego złotego itema. Dobra, bot Michael z dynki? Nie z dynki, no nie, no przecież Shadow Dagger za 600 mnie tutaj w ogóle nie ratują. Drugi złoty item, w ogóle to ta skrzynka sypie. No same złote itemy, Alex, błagam, proszę. No i chuj GG. Chuj bym kiszelił, świąt nie będzie, proficik był jako tako. A my mamy dwa koła na koncie. Powiem wam, że to może być leciutko ciężka przyprawa. Chciałabym wkleić batelkę od widza, ale mnie nadzwyczajniej w świecie na nią po prostu jeszcze nie stać. Także lecimy sobie na tą skrzyneczkę. Tu musi być odkutka. Dobra, jeszcze 1000 zł. Ostatni raz otwieram. Powiem wam, że jest sraka. <laughs> Że jest sraka. Mamy 800 na koncie. Było już tak ładnie. Więc trzeba tutaj się odkuć i myślę, że tutaj dwa razy tak, dwa razy tak i do tego oczywiście na buście. Niech poleci sobie jedna taka skrzynka, no nie poleci, bo nas nie stać. Kurczę, co by tu dać? 150 zł niecałe. Myślę, że Beast Case'ik tutaj może wlecieć. Trzy osoby, znowu daje tryb Underdog. No dobra, no niech będzie już ten tryb.
No przecież nie może mi wiecznie tak dobrze sypać. Okej, jest bot Emilii, bot isamu, my na nich wygraliśmy wcześniej, mając typ standardowy, więc teraz w trybie underdog to my będziemy mieli najwięcej. Tak by to logicznie w ogóle musiało wyglądać. A WP Kraków poleciała dla bota Emilii, oczywiście dla niej w stanie minimal wear, no bo mi Factory New przecież sypie za 9 stów. No i tutaj Bowie Knife poleciał dla bota Emilii, więc teraz isamu. On musi tutaj coś dropnąć, rękawice najlepiej. No kałaszek wleciał. Beast Case'ik. Proszę. No i tu już jest GG. To nie, to jest musztarda po obiedzie. Dwa koła profitu. Czyli już ciul w ten profit, ale no byliśmy na dobrej drodze. Ta skrzynka zrobiła mi troszeczkę nadzieję, ale wyszło jak zawsze. Jutro trzeba się ponownie odkuć. Niestety nie udało się wkleić batelki od widza. Przepraszam bardzo, w następnym odcineczku albo jeszcze w następnym może zarobię i wkleimy. Także życzę Wam udanego wieczorku, a jeżeli chcecie zgarnąć skinka o tej wartości, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu po prostu wiecie co? Napiszcie mi jakąkolwiek markę samochodu, o, na pierwszą literę waszego niku. Zweryfikujemy, kto ogląda do końca, a kto ma wyjebane po prostu, także siemandero.